Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na kanale BoardTimesTV. Dziś zajmiemy się grą od wydawnictwa Queen Games, grą o kolei pod tytułem Paris Connection, gra autorstwa Dawida Petersa dla trzech do sześciu osób. Grać będziemy w tę grę około trzydziestu minut, także bardzo szybka gra. Także zobaczmy, co jest w pudełku, później pokażę Wam zasady gry, no i na koniec kilka słów na temat tej gry, no i moja ocena. Zapraszam. Tak wygląda gra po rozłożeniu. Rozłożenie troszeczkę nam zajmie. Na środku ląduje plansza, dookoła planszy lądują takie płytki na magazynowanie lokomotyw w każdym kolorze, jest ich w sumie sześć. No i na początku gry wszystkie lokomotywy mieszamy w woreczku. Następnie gracze będą losowali odpowiednią liczbę lokomotyw za swoje zasłonki. W przypadku gry trzyosobowej jest to dziesięć lokomotyw, cztery osoby, osiem, pięć osób, sześć lokomotyw i przy pełnym składzie sześcioosobowym losują pięć lokomotyw i kładą je za swoje zasłonki. No i te, teraz nadchodzi taki najdłuższy moment przygotowania, czyli trzeba rozdzielić te lokomotywy na kolory i umieścić je w odpowiednich miejscach w płytkach magazynowania. Następnie po jednej lokomotywie zabieramy, umieszczamy losowo dookoła wieży Eiffla, a następny po jednej lokomotywie umieszczamy tutaj na początku toru wartości spółek w odpowiednich kolorach. I w zasadzie tak wygląda przygotowanie gry. Gracz w swojej kolejce będzie miał do wyboru dwie akcje, będzie musiał wykonać jedną z nich, albo będzie musiał budować koleje i rozwijać e, wartość spółki, albo handlować e, lokomotywami. Jeżeli gracz wybierze budowę kolei, e, to wybiera mm, spośród sześciu kolorów lokomotyw, mm, którą chce rozwijać i dobiera od jednej do pięciu lokomotyw z planszy magazynów w danym kolorze. Czyli przypuśćmy, gracz weźmie sobie cztery i jak należy umieszczać te lokomotywy? Lokomotywy trzeba umieszczać na heksach. Na jednym heksie może znajdować się tylko jedna lokomotywa w tym samym kolorze i nowa lokomotywa musi być położona na sąsiednim heksie, tak aby przylegała już do lokomotywy w tym samym kolorze. Czyli przypuśćmy, gracz może sobie iść w ten oto sposób i kolejka jego kończy się. Trzeba uważać też, że na jednym takim zwykłym heksie mogą znajdować się dwie lokomotywy, ale tylko w różnych kolorach. Na mieście może znajdować się tylko jedna lokomotywa. No i jeżeli gracz skończy ruch, wtedy musi zobaczyć na swoją tutaj zasłonkę z tyłu, jakie miasta połączył. Jeżeli połączył białe miasto, spółka wzrasta o jeden, jeżeli fioletowe dwa, o dwa wzrasta spółka, jeżeli czerwone o trzy, a jeżeli niebieskie, jest tylko jedno miasto takie, to spółka wzrasta o cztery. W tym wypadku gracz połączył dwa białe miasta, więc spółka żółta wzrasta o dwa, o dwa na torze wartości spółki. Na planszy znajdują się również takie przerywane biało-czerwone linie. Te linie mówią nam, że te heksy nie są sąsiednie i nie można tutaj budować kolei, czyli w tym wypadku gracz nie będzie mógł tutaj sobie kontynuować budowy. Musi iść dookoła tej linii, czyli jest to taka blokada na planszy. Zamiast budować, gracz może handlować i przez handel gracz zmienia swoje udziały w spółkach. Podczas handlu gracz najpierw odrzuca jedną lokomotywę ze swojej zasłonki w dowolnym kolorze, a następnie otrzymuje jedną lub dwie, w zależności od wyboru gracza, nowe lokomotywy w innym kolorze. Czyli gracz na przykład odrzuca jedną czarną lokomotywę, kładzie ją do magazynu tam, gdzie są czarne lokomotywy i dobiera jedną lub dwie lokomotywy w innym kolorze. Przypuśćmy, gracz dobiera dwie żółte i kładzie ją za swoją zasłonką. Oczywiście należy pamiętać, że w zależności od liczby graczy, gracze mogą mieć pewną liczbę lokomotyw na koniec gry. To obrazuje nam zasłonka z tyłu. I w przypadku na przykład gry trzyosobowej jest to dwadzieścia lokomotyw na koniec gry. Oczywiście podczas gry można mieć tych lokomotyw więcej, ale gdy nastąpi koniec gry, za każdą nadmiarową lokomotywę gracz musi odjąć sobie ujemne punkty. Gra kończy się w momencie, gdy zostanie spełniony jeden z dwóch warunków. Pierwszy jest to taki, gdy zostanie połączone miasto Marsylia, czyli podczas budowy gracze połączą Marsylię i wtedy gra kończy się natychmiastowo, lub gdy na każdej z plansz magazynu w każdym kolorze zostanie tylko po jednej lokomotywie. Gdy gra skończy się, gracze odsłaniają swoje zasłonki i będą liczyć swoje punkty, czyli liczą wartość spółek posiadanych przed za swoją zasłonką, czyli na przykład gracz posiada cztery lokomotywy żółtej spółki, mnoży przez wartość spółki na torze, jest to żółty dwa, więc zostaje osiem punktów. I robi to z każdym kolorem, sumuje. Za każdą nadmiarową lokomotywę gracz odejmuje sobie dwadzieścia punktów i gdy gracze sumują te punkty, gracz z największą ilością wygrywa grę.
Ok, jesteśmy z powrotem, zobaczyliście, jak wygląda gra, jak w nią grać. No i teraz przejdziemy do omawiania gry. Na początku oczywiście zaczniemy od wykonania. Tutaj Queen Games jak zwykle stał na wysokości zadania. Wszystko najwyższej jakości. Te lokomotywki bardzo solidne. Jest ich mnóstwo, plansze, zasłonki, to wszystko wykonane solidnie, także tutaj Queen Games jak zwykle stoi na najwyższym poziomie. Tutaj żadnych zarzutów do wykonania nie ma. Co do rozgrywki. Rozgrywka jest bardzo prosta, jak już zauważyliście, zasady są banalne, instrukcja zajmuje dwie strony. Jedna strona jest to przygotowanie, druga to zasady, także tutaj poznanie zasad zajmie nam kilka minut i wprowadzenie nowych graczy do rozgrywki zajmie nam dwie trzy minutki i możemy rozgrywać, bo chodzi w tej grze o to, żeby albo wystawiać lokomotywy, albo handlować, po prostu się wymieniać tymi lokomotywami z bankiem. I całe zasady tej gry na tym się opierają, ale pomimo tych prostych zasad tutaj troszeczkę trzeba pomyśleć, nie to, że tak bez, bezmyślnie wszystko robimy, trzeba odpowiednio inwestować w te spółki, skupić się na jednej albo starać się inwestować we wszystkie. Fajnym elementem zastosowanym w tej grze jest to, że mamy limit tych lokomotyw na koniec gry, więc tutaj za bardzo sobie szaleć nie możemy, musimy wszystko kontrolować te lokomotywy, gdyż zbyt dużo będziemy mieć tych lokomotyw, to za każdą otrzy-, otrzymamy minus dwadzieścia punktów. No ale czasami strategia może być taka, że możemy mieć dwie nadmiarowe lokomotywy w jednym kolorze, ale starać się, aby ta spółka przekroczyła taką, taką wartość, aby było, było nam to opłacalne. Czyli na przykład mamy dwie nadmiarowe żółte lokomotywy, odejmiemy sobie czterdzieści punktów, ale wartość tych spółek na przykład warta jest na przykład dwadzieścia pięć i dostaniemy pięćdziesiąt, więc jesteśmy dziesięć na plusie, także tutaj trzeba, trzeba to odpowiednio sobie zaplanować. W grze dobrze, gra dobrze działa zarówno w trzy osoby, jak i w pełnym składzie, także w każdym wariancie tutaj jakichś większych zgrzytów nie ma, no ale oczywiście im więcej graczy, tym zabawa fajniejsza. Tutaj minusem gry jest czas przygotowania rozgrywki, gdyż musimy tutaj te lokomotywy porozdzielać, to troszeczkę nam czasu zajmie, no ale jeżeli wszyscy gracze się jakoś zbiorą, każdy zajmie się swoim kolorem, to w miarę to sprawnie nam pójdzie. No i kolejnym minusem jest to cena gry. Znalazłem tą grę na Rebelu w cenie stu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, także tutaj cena jest no Bardzo, bardzo wysoka za to, co dostaniemy w pudełku i za mm, jakość rozgrywki. No ale jest to taka moim zdaniem chyba polityka Queen Games, że te gry naprawdę są wszystkie drogie, no ale tutaj naprawdę trochę cena jest moim zdaniem za wysoka. Pierwsza lepsza gra w tematyce pociągów, gra pod tytułem Ticket to Ride. Również dostaniemy mnóstwo, mnóstwo tam wagoników plastikowych, plansze, karty i cena gdzieś waha się w okolicy stu trzydziestu złotych. Także można, można. Także zapewne gracze, jak zobaczą cenę, to pewnie pomyślą sobie, kupię sobie dwie e, gry po stówie i również będę się dobrze w nie bawił. No i tak jest. Mm, co jeszcze? E, no jeszcze tutaj dla kogo jest ta gra? Ta grę, grę bym bardziej kierował dla takich graczy początkujących, którzy jeszcze nie grali w gry planszowe. E, tutaj naprawdę te proste zasady przemawiają za tym, żeby wprowadzić kogoś w, no, w ten świat gry planszowych, gdyż długo za tych zasad nie będziemy tłumaczyć i szybko wszyscy załapią i wszyscy będą się fajnie bawili w tę grę. Ja również bawiłem się w tę grę bardzo dobrze. Gra się bardzo fajnie, gra jest bardzo szybka, trwa trzydzieści minut, tutaj żadnych jakichś przestojów w grze większych nie zauważyłem. Każda tura gracza jakoś przebiega płynnie i naprawdę w trzydzieści minut da się wyrobić w tę grę i możemy sobie zagrać kolejny raz, albo po prostu potraktować tę grę jak taki przerywnik, tak? Także ogólnie gra jest ciekawa, fajnie, fajna, yy, fajnie się w nią grę gra, a no ale jakichś takich rewelacji nie ma, yy, jakiegoś szału nie ma takiego, że muszę zagrać jeszcze raz w tę grę, będę grał non stop w tę grę. Yy, jest wiele, wiele innych lepszych gier, no i zwłaszcza ta cena, która tutaj naprawdę yy, zwala z nóg. I gra ode mnie otrzyma ocenę trzy na pięć. Jest to ciekawy tytuł, warty zagrania yy, i raczej dla takich graczy początkujących. Także na dziś to teraz wszystko. Zapraszam Was na kolejny odcinek na naszym kanale. Oczywiście odwiedzajcie naszą stronę w w w kropka boardtime kropka p l, no i naszego Facebooka. Także do zobaczenia.